W dniach szesnastego do dwudziestego drugiego września przypadają obchody kampanii Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu i Europejskiego Dnia Bez Samochodu. Tematem tegorocznej edycji jest efektywność energetyczna. Urząd Miejski w Żarach wspólnie ze Szkołą Podstawową numer pięć w Żarach imienia Polskich Noblistów oraz Klubem Turystyki Aktywnej Ryś P T T K Żary zaplanował szereg imprez promujących edukację związaną z racjonalnym wykorzystaniem energii oraz liczne akcje promujące rozbudzenie świadomości ekologicznej. dwudziestego pierwszego września o godzinie trzynastej trzydzieści zapraszamy mieszkańców na prelekcję na temat efektywności energetycznej i obchodów Międzynarodowego Dnia Lasów do sali konferencyjnej Ratusza. Podczas Dnia Bez Samochodu dwudziestego drugiego września od godziny piętnastej funkcjonariusze policji przeprowadzą znakowanie rowerów, a o godzinie piętnastej trzydzieści spod Ratusza Miejskiego wyruszy wycieczka rowerowa, podczas której przewidziano konkursy z przepisów ruchu drogowego. Na wycieczkę zapraszamy całe rodziny.
Jak co roku o tej porze, czyli dwudziestego drugiego września, zapraszam wszystkich z tego miejsca, spod ratusza, na pokazanie, że jesteśmy silni na rowerach, że osze-, ochraniamy środowisko, y, że poruszamy się jak najmniej bez samochodu. Czyli Dzień bez samochodu, dwudziestego drugiego września, godzina piętnasta trzydzieści, jedziemy na przejażdżkę, na wycieczkę rowerową w okolice Żar. Trasa będzie biegła w kierunku Marszowa, w kierunku Olszyńca, Złotnika i tą pętelką zakończymy tygodniowe obchody Dnia Zrównoważonego Transportu i Dnia Bez Samochodu w naszym mieście. Oczywiście ciekawe konkursy z nagrodami burmistrza.
Na Żarskim Rynku dwudziestego szóstego września od godziny jedenastej do szesnastej zatrzyma się podczas swojej lubuskiej trasy Tryflobus. Ogólnopolska akcja realizowana przez Fundację Szansa dla Niewidomych z Warszawy skierowana jest do wszystkich, którzy chcieliby poszerzyć swoją wiedzę na temat funkcjonowania osób niedowidzących i niewidomych, a także do samych osób niewidomych i niedowidzących. Miejska Międzyszkolna Orkiestra Dęta Żarskiego Domu Kultury pod dyrekcją Ryszarda Kasztelana uczestniczyła w dziesiątych Międzynarodowych Dniach Muzyki i Folkloru, które odbywały się od dziewiątego do jedenastego września w Lesznie. W festiwalu brało udział jedenaście orkiestr z Belgii, Czech, Rosji i Polski. Tym bardziej cieszy fakt, że naszą orkiestrę uhonorowano Złotym Pasmem, główną nagrodą festiwalu. Również w kategorii solistów Złote Pasmo zdobyła ksylofonistka Orkiestry Żarskiego Domu Kultury Justyna Starobrzyńska.
W Żarach od piętnastego do siedemnastego września gościła delegacja partnerskiego miasta Longignon. Wizyta miała charakter nieoficjalny. Burmistrz miasta Wacław Maciuszonek spotkał się z merem miasta Longignon Pierrem Mersch, André Bobem Sene z Senegalu oraz pozostałymi członkami delegacji. Włodarze miasta Żar i Longignon znaleźli wiele pokrewnych tematów oraz wspólnych zainteresowań. Strona francuska złożyła burmistrzowi propozycję wizyty w Longignon. Ciekawym i niecodziennym przedmiotem rozmów była oferta współpracy złożona przez stronę senegalską. Goście, którzy niejednokrotnie odwiedzali Żary, zapytani przez burmistrza o wrażenia z pobytu, zwracali uwagę na korzystne zmiany w wizerunku miasta i jego stały i szybki rozwój. Na zakończenie spotkania, które przebiegło w miłej atmosferze, burmistrz wręczył zaproszonym pamiątkowe upominki. W dniach szesnastego osiemnastego września dwa tysiące jedenastego roku Żary były gospodarzem pięćdziesiątego czwartego Ogólnopolskiego Zlotu Przodowników Turystyki Pieszej P T T K. Impreza pod patronatem Heleny Hatki, wojewody lubuskiego, Elżbiety Polak, marszałka województwa lubuskiego, Lecha Drożdżyńskiego, prezesa Z G P T T K, Marka Cieślaka, starosty powiatu żarskiego oraz Wacława Maciuszonka, burmistrza Żar, została uroczyście otwarta szesnastego września o godzinie dwunastej w sali koncertowej Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia imienia George'a Philipa Telemanna w Żarach. Podczas uroczystości pierwszy raz został wręczony medal Żary Stolica Polskich Łużyc, przyznawany przez oddział P T T K Powiatu Żarskiego w Żarach. Odznaczeniem sygnowanym numer jeden uhonorowany został Wacław Maciuszonek. Burmistrz, dziękując za wyróżnienie, wyraził uznanie dla osób, które posiadają pasję podróżowania oraz poznawania kraju i świata, a także podziękował przodownikom turystyki pieszej za ich pracę. Nawiązał też do zbliżającego się Dnia bez samochodu, podkreślając, jaką trudność stanowi dziś świadome i racjonalne używanie tego środka transportu. Nie krył przy tym, że zazdrości tym, którzy nie są ograniczeni częstym pośpiechem i obowiązkami dnia codziennego. Witając uczestników zlotu, nawiązał do walorów turystycznego regionu oraz życząc im miłego pobytu, wskazał na życzliwość, gościnność i otwartość jego mieszkańców. Burmistrzowi podczas otwarcia towarzyszyła delegacja gości z partnerskiego miasta Longignon. Organizacja Pracodawców Ziemi Lubuskiej Oddział Żary Żagań zorganizowała kolejne spotkanie przedsiębiorców z cyklu Biznes przy kawie, odbywające się pod patronatem burmistrza miasta Żary Wacława Maciuszonka. Gościem specjalnym, a jednocześnie adresatem wielu pytań był Waldemar Sługocki, wiceminister w Ministerstwie Rozwoju Regionalnego, który przedstawił program pomocy skierowany zarówno do podmiotów gospodarczych, jak i gmin. Burmistrz miasta mówił o tym, że procedury związane z przyznawaniem dotacji trwają często za długo, co w przypadku działalności gospodarczej ma podstawowe znaczenie. Wyraził też swoją opinię na temat trudności wynikających ze sztywnych priorytetów przy ustalaniu wydatków i ograniczeń z tym związanych. Wspomniał też o podziale środków, który uwzględniałby nie tylko Gorzów i Zieloną Górę, ale docenił fakt dwudziestopięcioprocentowego udziału naszego miasta we wpływach do budżetu województwa. Pozostałych przedsiębiorców interesowała głównie problematyka związana z procedurami wnioskowania i trudności, na jakie napotykają się przy składaniu wniosków. Wiceminister obiecał pomoc merytoryczną i przyjął zaproszenie burmistrza na kolejną wizytę w Żarach. dwudziestego dziewiątego września o godzinie dziewiątej w sali konferencyjnej Urzędu Miejskiego odbędzie się jedenasta sesja Rady Miejskiej w Żarach. W porządku obrad zaplanowano między innymi sprawozdanie z realizacji budżetu za pierwsze półrocze tego roku oraz podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie na dwa tysiące jedenasty rok. Podczas sesji przewidziano także podjęcie uchwały w sprawie zamiaru podziału Miejskiej Biblioteki Publicznej oraz likwidacji podmiotu leczniczego w formie jednostki budżetowej. Za nami dwa dni tradycyjnego już święta wina i miodu, który co roku odbywa się na żarskim rynku. Impreza powoli staje się miłą tradycją naszego grodu. Ku zadowoleniu mieszkańców i gości mogliśmy obejrzeć ciekawe prezentacje artystyczne, posmakować trunków oraz miodu, a także wysłuchać ciekawych prelekcji na temat dobroczynnego działania produktów pszczelego pochodzenia. Główne uroczystości związane z sześćdziesięcioleciem Rejonowego Koła Pszczelarzy w Żarach przypadły na niedzielę. W uroczystej mszy świętej uczestniczyli burmistrz miasta Wacław Maciuszonek oraz jego zastępcy. Podczas liturgii zgromadzeni w kościele wysłuchali niezwykłej homilii, którą wygłosił ksiądz Eugeniusz Marciniak. Po mszy prowadzeni przez Miejską Międzyszkolną Orkiestrę Dętą Żarskiego Domu Kultury pszczelarze i zaproszeni goście przemaszerowali do rynku. W imieniu Rejonowego Koła Pszczelarzy w Żarach zastępca burmistrza i jednocześnie prezes koła Edward Łyba podziękował wszystkim pszczelarzom, a burmistrzowi Wacławowi Maciuszonkowi wręczył podziękowanie za współpracę oraz wspieranie rozwoju pszczelarstwa w naszym regionie. Towarzystwo Upiększania Miasta oprócz stoisk typowo winiarskich i pszczelarskich zaprosiło także producentów i sprzedawców wyrobów drewnianych, szklanych, kosmetyków i suplementów diety produkowanych w oparciu o miód i winogrona. Nad rynkiem cały czas unosił się zapach świeżo wędzonych wyrobów masarskich. Nad bezpieczeństwem podczas imprezy czuwała Straż Miejska. Piąty jarmark miodu i wina przeszedł do historii i wypada tylko czekać na kolejną jego edycję w przyszłym roku. W sali konferencyjnej Urzędu Miejskiego w Żarach zgodnie z rocznym planem pracy dwudziestego września o godzinie jedenastej spotkał się Miejski Zespół Zarządzania Kryzysowego. Tematem wiodącym posiedzenia była rola M Z Z K w przygotowaniu i organizacji ewakuacji i stworzenie doraźnych miejsc zakwaterowania połączone z ćwiczeniami w formie gry decyzyjnej sprawdzającej założenia zawarte w tak zwanym planie organizacji ewakuacji i doraźnych miejsc zakwaterowania.
Posiedzenie otworzył burmistrz miasta Żary Wacław Maciuszonek, który na wstępie podziękował wszystkim uczestnikom akcji Powódź za zaangażowanie w zapobieganiu i usuwaniu skutków podtopień po ulewnych deszczach, jakie miały miejsce w lipcu tego roku. Ponadto poinformował o akceptacji wniosku na zakup przez miasto defibrylatora na potrzeby grupy specjalnej P C K. Członkowie zespołu zapoznali się z podsumowaniem akcji Powódź oraz ze zmianami w miejskim planie zarządzania kryzysowego. Tematem głównym drugiej części spotkania były ćwiczenia zespołu, w których aktywnie uczestniczyli przedstawiciele służb ratowniczych i komunalnych z naszego miasta oraz dyrektorzy szkół wyznaczonych do przyjęcia ewakuowanej ludności.